I tak, moi drodzy, po jednym hefciku tylko dałem na każdym rogu. Płaskość jest naprawdę zadowalająca na każdym rogu. I teraz tak, co robimy dalej? Sprawdzamy przekątną. Mamy tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt siedem. Sprawdzamy drugi. tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt siedem. Moi drodzy, nie stawiajcie heftów tu w tym miejscu, bo będzie wam przekłamywać przekątną miara. Jeżeli mamy teraz przekątno zrobione, jeżeli by na przykład tu było dwa milimetry więcej, to trzeba zrobić w tym miejscu po przekątnej tamtego zastrzał małego hefta tu, tam i sprawdzamy. Powinno samo się dociągnąć. Jeżeli ta przekątna będzie, zaraz poheftuję to mocniej i będziemy robić wypełnienie.